Kurwa, co to jest?
No, łechozaur sre. Ty, czy to jest barka? W gówno weszłaś.
Co to jest za gra?
A mniam mniam ci spadło.
Gdzie jest mleko?
Mleko lubię. Dobra, to nie, nie patrz, co to jest za gra.
Nie patrzę.
Ja, ja ci... Jezu, czemu ty masz myszkę po prawej stronie? O, teraz, teraz można.
Nie! Nie!
<laughs> Tak!
Nie!
Tak!
<laughs>
Tak, konon z choroszczy.
Nowa gra Boża. Katy.
Kontynuuj.
Warmianin to jest twardy chłop.
Gdzie on jest? On miał dobrze u mnie. Czemu on się nade mną znęca? No kurcza, wróć! A ty, Nerko kochany, dlaczego nie upilnowałeś? Będzie surowa kara za to wyciągnięta. Łe! Od widzów?
On mnie bije!
No tak, bo, bo to jest Nerko Boży. Kon...
Trzy złote.
A trzy złote?
Konon go bił. No tak.
Co?
Możesz, y, otwórz te dary Boże od widzów.
Jak, tak?
Nie, walnij w to.
Czym?
Y, chyba Z tam było w instrukcji. O, Nerko.
Am niam niam. Coca-Cola. Am niam niam, am niam niam.
Ty tutaj jakiś cukier...
A mniam, mniam, a mniam, mniam.
Y,
Złote.
młodzież bandycka.
Co
Trzy złote.
A mniam mniam ci spadło.
to jest za gra?
Trzy złote.
No trudno.
Trzy złote.
<laughs> Jeszcze nitrożółw! Bo to był major. O, możesz rzucać... <laughs> Kubkiem możesz rzucać, ja pierdzielę.
Trzy, trzy, trzy złote.
O, ty, ty, to jest Meksyk? Ja Meksyk.
Chorosz.
Ja wiedziałem, gdzie ty się załatwiasz się. Co ty chcesz, grubasie, ode mnie, ty? Tylko nie grubasie! Po życiu gramy spierdolony ze stanowiska.
Czekaj, zginęłam?
Tak, spierdolony ze stanowiska jest.
Warmianin to jest
Czemu zginęłam?
No bo w gówno weszłaś.
Serio?
Tak, w gówno nieakuratne.
Czyli nie mogę wchodzić w gówno?
Nie, no i patrz, i tu masz życia.
Te mleka?
Tak, te mleka, bo, bo przecież konon to jest mleczny człowiek.
No właśnie sikam.
O kurwa, co to jest?
No, no sika do, do żuberka.
Trzy, trzy złote.
Oj.
Tutaj ma, masz, masz mleko, lubię.
Wiem, ale tam jest żółw. <laughs> Ale go wyjebało!
Major, to, czekaj, ko, ko, kole weź, ko, kole weź. Widzisz?
Zara.
Łe! Masz, masz podwójny skok chyba z tego co kojarzę. Tu, e, e, e.
Ale bym umarła. <laughs> Co to jest?
Ty... W toj toju się zapisuję. Lump nieakuratny.
Akurat tu! <laughs>
W końcu Warmianin to jest twardy chłop i on się nie popuści się.
No!
O,
Trzy złote.
Padaj.
patrz, nitrożółw znowu.
Złote.
Łe, e, e, e.
Chciałam na górę.
Was brawo.
Oj.
Kurwa.
<laughs> Wiedziałam.
Uh. Ten, ten z krzaków, jak on się nazywa, zapomniałem. <laughs> Donos! Ja pierdzielę.
Tonus.
Masz donosy, można... Masz, można rzucać.
Złote.
Żołnierka z bombasu! To idiot! Stoję na, na miejscu! Dzień dobry. Здравствуйте. Всего хорошего dla was. Łe. Nie? Łe. O.
Można kucać?
Trzy złote.
Tak, czytałem wcześniej kontrolki, wiesz?
A.
O, młodzież bandycka. To, to jest chyba ten, ten mały redaktor, co kiedyś ich tam nagrywał pod bramką. O kurde! W głowie się kręci się wszystko.
Co jest?
Ty już mam... Ja, od ile to było? sześćset plus.
sześćset plus?
No sypukcji. Nie, bo, bo konon ma cukrzycę bożą. Brawo dla was, brawo!
Level complete. Co?
Rajd Lublinem, co?
Tak chciałam się przejechać.
Rajd Lublin.
Benzynka.
Benzynka!
Benzynka.
O!
A, bo to musisz patrzeć, ile masz benzynki.
A, ja muszę... <laughs> Ja mogę się wkręcić.
Benzynka. Benzynka.
Widziałaś to?
Widziałam.
O nie!
Czy te, bo, bo tam na dole też jest benzynka całe te.
O!
Kat się zepsuł, patrz, bo, bo to jest, jest i mleczko Boże, i, i sypukcje, i kubek. Pamiętaj, zginiesz marnie. Nitroszczur. O, nitrożółw teraz.
Gówno.
Co to kur...
Co?
Odleżyna Boża! Co?
Trzy złote. Trzy złote.
Moty...
A tam kto jest?
Jako motylek! Jest.
Major Motylek?
Tak, major. Donosy.
Trzy złote.
Leśny człowiek. Czemu znalazłeś mnie? Ty... Wiesz co to jest major? Też piłeczki mu lecą z...
Co?
No żygał.
O.
Brawo dla was, brawo! Ciśnij cały ten. Stra... <laughs> Strażnik miejski.
Trzy złote. Trzy, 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 trzy złote.
O! Kręci się wszystko.
Od mleka.
Ciekaw jestem, co to robi. O, ty! Ty, ty jesteś śmiertelność, widzisz?
No.
Trzy złote.
Się umarł.
Czekaj.
Czyli sześćset pięćdziesiąt to jest max, widzę, nie?
No, też tak widzę. O, patrz. Am, niam, niam. Tak, to jest Max.
No.
Pamiętam, że Konon, to on do szpitala dopiero leciał, jak miał jakieś sześćset. Brawo, brawo dla was, brawo.
Szybko poszło.
Jan, Jan, do kurwy nędzy! Ty patrz, żeby twojej chaty nie wynieśli!
Ro, do rodo?
Janku, opamiętaj się! Wy kurwie po kolei zrobię to lotnisko tu tego. Na samoloty i karetki pogotowia. Śmiechu warte, o! Tak? Ostatni chuj Polski, to ci mogę <laughs> zapowiedzieć. Łe.
Gdzie jest mleko?
Mleko lubię. Mleko lubię.
Lubię.
I na końcu, o.
Am niam niam, am niam niam.
Woo!
Ty, czy to jest barka? Jeszcze lepiej.
To jest barka.
O, profesor wszechnauk. Profesor Tomasz. Nie chcę być złym prorokiem, ale ten zagajnik księgowy jest pełen niebezpieczeństw. Ja się nie boję się. Warmianin to jest twardy chłop. Musisz przejść przez las ten. Innego wyjścia nie ma. Łe.
Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola.
On rzuca fufu.
Cola. Am niam niam.
Co, co to kurwa jest?
Am niam, am niam niam.
Am niam niam.
Knurza stopa.
<laughs> Co?
Zgadnij, kto to może być.
Nie wiem.
Konon tak to.
Am niam niam.
Knurza stopa.
Am am niam niam.
O cholera. Dron?
A to ja chyba wiem, o co chodzi. Bo kiedyś u, u Konona nad chałupą... Ty, czy... Bo kiedyś u Konona nad chałupą drony latały. Znaczy, przepraszam, nad Belwederem, nad domkiem drewnianym dla jego.
Niam.
No.
Tam, tam kiedyś gliniarze dronami chyba tam latali u niego. O, profesor.
Trzy złote.
Przed tobą stworzenie straszliwe. Łech.
Srex.
Łechozaur Rex. Czy on katolik? Czy chujem jesteś? A skądże komunista?
Niam. Am niam, am niam niam.
Szybko poszło.
To z...
Am niam niam.
Ale super.
Magia. No właśnie sikam.
No wiem.
Magia, no właśnie sika.
Widzę Meksykanu, widzę.
No? On czeka tylko, ja?
Ja. O, już? Brawo dla was!
Brawo!
O, profesor Tomasz. Panie Ksieku, w lesie zwierzynieckim jest pełno dziur w ziemi wyżartych przez rozpuszczalnik. By przejść dalej, musi pan ją pokonać. Innej rady nie ma. Ja się nie boję się. Warmianin to jest twardy chłop. Łe.
Coca-Cola, Coca-Cola.
Co to jest? Struś, a nie, ptasi brzuch.
Nie wiem, ale...
Major. Re reklamówkę ma.
Oj!
Wiesz. O.
O!
Aż dziwne.
Sra coś.
No w końcu to jest fekalne Yeti. Ty, ty, to, to jest w końcu ten gaz pieprzowy, którym, którym Konon sobie kiedyś w oczy psiknął? Czy to jest gówno? Nie wiem. Jedno i drugie chyba. Panie Ksieku, to jest na kraina nitro. Uważaj na, na narkotykarzy. Eh.
O!
Pierdolony ze stanowiska!
Dla jego.
Pierdolony ze stanowiska! Warmianin to jest twardy chuj.
Oj.
Oj. Dobra, graj.
Jeszcze raz! Od początku.
Mhm.
Trzy złote.
Oj. Serio?
Pierdolony ze stanowiska! Warmianin.
Nie!
Drugo waląć.
Trzy.
Ciekaw w sumie, jakie jeszcze postacie z tego uniwersum się pojawią. O, już.
Jest!
Brawo, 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 brawo.